Witam Cię bardzo serdecznie, Magdalena Bajsarowicz, prawnik, psycholog sądowy, praktyk. Prowadzę kancelarię prawno-psychologiczną Centrum Spraw Rozwodowych. Pomagam osobom rozstającym się, rozwodzącym, zarówno jako prawnik, jak i wspierając psychologicznie moich klientów. Duża część mojej pracy zawodowej to przygotowywanie zastrzeżeń, analizowanie opinii OZSS i opinii przygotowanych przez biegłych psychologów powstałych w ramach postępowań sądowych dotyczących prawa rodzinnego. Dzisiaj na podstawie rozmów, analizy opinii przygotowałam odcinek na temat, jak przygotować się do badania OZSS, a przede wszystkim od kiedy i kiedy zacząć przygotowania do badania. Zapraszam Cię do oglądania tego odcinka. Przygotowałam dla Ciebie poradnik, jak przygotować się do badania OZSS, jak przygotować się do badania prowadzonego przez biegłego psychologa. I w tym poradniku znajdziesz informacje praktyczne, odpowiedzi na najczęstsze pytania i znajdziesz ćwiczenia praktyczne, tak abym przeprowadziła Cię przez całą drogę od momentu, kiedy zostajesz skierowany, skierowana na badanie, do momentu samego badania i uczestnictwa w nim. I dzisiaj chciałabym powiedzieć Ci, od kiedy zacząć przygotowania na badania OZSS, bo przygotowując poradnik i link do niego znajdziesz, link do informacji o nim znajdziesz w opisie tego filmu. Przygotowując ten poradnik, przyświecała mi taka myśl przewodnia, którą chcę Ci w ogóle przekazywać we wszystkich materiałach, które tworzę na temat przygotowań do badania OZSS, a mianowicie dotyczy ona tego, że jeśli myślisz, że badanie zaczyna się podczas wejścia do gabinetu psychologa czy podczas wejścia do ośrodka, to bardzo się mylisz. Badanie, przygotowywanie się do badania, ale również samo badanie zaczyna się od analizy akt sprawy, czyli tak naprawdę przygotowanie do badania zaczynasz pierwszym pismem procesowym, które składasz. Dlatego bardzo ważne jest dbanie o to, co znajduje się w aktach sprawy. Akta sprawy stanowią podstawę zapoznania się z Twoją sytuacją. Więc jeżeli znajdują się w nim informacje, które nie są potwierdzone dowodami, jeżeli znajdują się w nich, w aktach sprawy informacje, które nie potwierdzają Twojego stanowiska albo nie odpowiadają w sposób rzeczowy i wiarygodny na twierdzenia drugiej strony, to Oglądając ten film, to jest ostatni moment, aby się tym zająć, dlatego że osoba, która otrzymuje postanowienie sądu, czyli psycholog, który będzie Cię badał, który otrzymuje postanowienie sądu, otrzymuje również akta sprawy, więc pierwszą czynnością, którą robi w Twojej sprawie, to zapoznanie się z nimi. Więc kiedy zacząć przygotowania? Zacząć w momencie w ogóle rozpoczęcia postępowania. Natomiast jeżeli ten etap masz już za sobą i nie jesteś z niego do końca w 100% zadowolona, zadowolony, to ostatnim momentem, aby zacząć przygotowania do badania OZSS jest moment, kiedy zostaje wydane postanowienie sądu kierujące Was na badanie, czyli to postanowienie, w którym sąd określa, jakie kwestie powinny zostać zbadane, jakie kwestie powinny zostać zidentyfikowane przez osoby, które będą prowadziły badanie. I z tym momentem jest związany bardzo ważny aspekt, w którym Ty możesz zadziałać i na który Ty masz sprawstwo, czyli kiedy jest wydane postanowienie na badanie, o badaniu Was jako rodziny, możesz również złożyć wniosek z własnymi pytaniami. To są te pytania, o których ja bardzo też dużo mówię, bo wiem, jak ważne są w zakresie w ogóle opiniowania, bo pytania sądu, pytania zawarte w postanowieniu wyznaczają kierunek badania, więc jeżeli sąd wydał postanowienie, a Ty jeszcze chcesz uzupełnić jakieś pytania, to zrób to jak najszybciej. Wzory pytań i pytania, które możesz wykorzystać do swojej sytuacji, również przygotowałam i również możesz do tego materiału znaleźć link i informacje o nim, link w opisie tego filmu. Natomiast kiedy mamy już kwestię zakresu badania załatwioną, czyli ta kwestia jest już zadbana, jest dobrze uregulowana, czyli sąd wydał postanowienie ujmując takie pytania i taki zakres, który jest dla Ciebie korzystny, który dotyka najważniejszych aspektów i zagadnień związanych z Twoją sprawą, to możemy przejść dalej, czyli do tego, aby zadbać, abyś jak najszybciej po wydaniu tego postanowienia zwrócił uwagę na to, co znajduje się w aktach sprawy. I to jest już taki ostatni moment, żeby przygotować pismo, jeżeli takie pismo nie znajduje się w aktach sprawy, to jest ostatni moment do tego, żeby przygotować pismo, w którym odniesiesz się do kwestii poruszanych przez drugą stronę, w którym przedstawisz swoją perspektywę, ewentualnie uzupełnisz o nowe dowody, które pojawiły się w trakcie postępowania, uzupełnisz swoje stanowisko inną argumentacją. Więc kiedy zacząć przygotowanie? Więc jeżeli nie zaczęłaś przygotowań, nie zaczęłaś przygotowań od pierwszego pisma, to w momencie wydania postanowienia jak najszybciej, wręcz niezwłocznie należałoby złożyć takie pismo podsumowujące Twoje stanowisko, odpowiadające na kwestie jeszcze, do których się nie ustosunkowałaś, nie ustosunkowałeś.
To jest jedna sprawa. I druga kwestia dotycząca przygotowań do badania, to jest kwestia, kiedy już to pismo jest zorganizowane albo jesteś pewna, jesteś pewny, że ten aspekt jest już całkowicie zabezpieczony. To jest kwestia sprawdzenia, co takiego znajduje się w aktach sprawy w taki sposób, aby Twój przekaz był przede wszystkim spójny z tym, co można znaleźć i co można odczytać z akt sprawy. Więc to jest kolejny etap przygotowania się do badania. I ja w swoim poradniku, który przygotowałam dla Ciebie pod tytułem Jak przygotować się do badania, rozpisałam w formie kalendarza, kiedy należy zacząć poszczególne czynności. I ja mam też takie doświadczenie, że wcale nie jest oczywistą kwestią, że przygotowanie do badania to jest jednak dłuższy proces niż 1 czy 2 dzień wcześniej, dlatego że zdarzały się telefony do sekretariatu z taką informacją, że ktoś chciał umówić się na spotkanie, bo miał następnego dnia albo za 2 dni badanie w OZSS, no to generalnie na to jest za późno. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, no to możesz zapoznać się z tym, co jest w e-booku i starać się przygotować na to. Jeżeli masz więcej czasu i zastanawiasz się, kiedy podjąć decyzję o tym, żeby zacząć przygotowywać się do badania, no to zrób to jak najszybciej. Jeżeli już jesteś w takiej sytuacji dość podbramkowej i całkiem niedługo jest Twoje badanie, no to zacznij przygotowania również niezwłocznie na tyle, ile pozwala Ci na to czas. Natomiast jeżeli już, tak jak mówiłam, akta sprawy są załatwione, już wiesz, co znajduje się w aktach sprawy, ale w taki sposób bardzo konkretny, czyli analizujesz te pisma, które zostały przedstawione zarówno przez siebie, jak i przez drugą stronę. To jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, jakiej argumentacji używa druga strona, bo wiem też, że w toku procesu, kiedy przychodzą różne pisma od drugiej strony, to zapoznając się z nimi też jest pewien taki ładunek emocjonalny. No to jest stresujące generalnie zapoznawać się z pismem drugiej strony, wywołuje emocje, no bo też nie wiemy, czego się spodziewać. Nie wszystkie twierdzenia, nie ze wszystkimi twierdzeniami się zgadzamy, więc też trzeba się do nich ustosunkowywać. Więc zawierzenie, że znasz pisma strony przeciwnej i znasz pisma swoje, dlatego że się z nimi zapoznawałeś, zapoznawałaś, w perspektywie badania OZSS może nie do końca się sprawdzić. Dlatego ja proponuję co najmniej kilka tygodni wcześniej, 4 tygodnie wcześniej przed terminem badania, faktycznie usiąść, zobaczyć, czy masz te wszystkie pisma, zobaczyć, czy co znajduje się w aktach sprawy. Jeżeli nie, to jeszcze jest taki czas, że możesz to ewentualnie uzupełnić, poprosić swojego pełnomocnika o uzupełnienie o pisma, których nie posiadasz. Możesz też poprosić, będziesz też jeszcze czas na to, żeby jeżeli samodzielnie prowadzisz postępowanie, to też żeby udać się do czytelni akt, żeby skserować, zobaczyć, co znajduje się w aktach sprawy. Więc to jest ten czas, który pozwoli Ci na to, żeby jeszcze w sposób komfortowy Zobaczyć, co jest w aktach, przygotować się, zbudować argumentację. I generalnie proponowałabym Ci 2 tygodnie wcześniej zacząć już robić ćwiczenia, przygotowywać się pod względem właśnie budowania argumentacji, sprawdzania, co jest dla Ciebie ważne, dobierania do swojego przekazu konkretnych dowodów, które znajduje się w aktach sprawy, tak żeby nie zostawiać tego na ostatnią chwilę i mając w pamięci taką zasadę, że jeżeli jest się dobrze przygotowanym, to faktycznie się człowiek mniej stresuje. Jeżeli wiesz, co chcesz powiedzieć, jeżeli też nie tylko co chcesz powiedzieć, ale jeżeli wiesz, jak chcesz powiedzieć, jakich chcesz użyć argumentów, to też człowiek się mniej stresuje i w sposób lepszy i taki bardziej spójny zachowuje się na badaniu. Ja konsultując i prowadząc z Wami rozmowy na temat przygotowań do badania, albo w ogóle poznając Wasze historie, czy zapoznając się z opiniami, które powstają na Wasz temat, ja zawsze nie do końca zgadzałam się z tym, że osoby, które mają taki naturalny talent komunikacyjny, które potrafią się wypowiadać w sposób swobodny, które potrafią porozumieć się i odnaleźć się w różnych sytuacjach, po prostu na takich badaniach wypadają lepiej. A nie chodzi o to, żeby wypaść lepiej, dlatego że ma się do tego talent czy predyspozycję, tylko chodzi o to, żeby się tej umiejętności albo nauczyć dzięki właśnie praktycznym ćwiczeniom i dobieraniu argumentacji, albo żeby ten swój talent jeszcze bardziej wzmocnić i dopasować go konkretnie pod badanie OZSS, bo takim bardzo częstym błędem, przed którym chciałabym też Ciebie ustrzec, to jest budowanie swojego komunikatu w takim stopniu, że chce się powiedzieć za dużo w krótkim czasie. I wiem, że dla Ciebie, która przystępujesz do badania, chcesz jak najwięcej informacji przekazać, natomiast patrząc z perspektywy historii moich klientów, zdecydowanie lepiej, żeby ten przekaz był lepszej jakości, czyli spójny, dobrze uargumentowany, niż żeby było go więcej. I w ramach też przygotowania, czyli kiedy przygotowywać się do badania, odpowiedziałam, natomiast jak przygotowywać się do badania, to przede wszystkim właśnie też w odwołaniu mówiłam o odwołaniu się do akt sprawy i do treści, które się w nich znajdują. Natomiast chciałabym Cię pozostawić z takimi dwoma radami, które z perspektywy klientów dobrze się sprawdzają. Pierwsza rada to, kiedy pójdziesz na badanie, to załóż, że osoba, z którą rozmawiasz, nie zna akt sprawy. I ta rada nie wynika z tego, że psychologowie nie zapoznają się z aktami sprawy albo specjaliści w OZSS nie znają akt sprawy, kiedy prowadzą badanie. Natomiast ta rada ma na celu zwrócić Twoją uwagę na to, aby budować jasne, klarowne, komunikaty i aby podpierać się konkretnymi argumentami, które znajdują się w aktach sprawy. Więc zdecydowanie łatwiej opowiedzieć o historii, dlaczego zostało ukształtowane tak, a nie inaczej miejsce zamieszkania Twojego dziecka, mając przed sobą, wyobrażając sobie, że ma się przed sobą osobę, która w ogóle nie zna sprawy, to właśnie pozwala na zbudowanie klarownej wypowiedzi. A druga rada dotyczy tego, abyś budował komunikaty, nie idąc na skróty, czyli nie używając skrótów myślowych, czyli opowiadając, jeżeli już decydujesz się na opowiedzenie jakiejś historii, a zrobienie ćwiczeń praktycznych ma na celu, że tą historię, którą chcesz opowiedzieć, wybierzesz zdecydowanie wcześniej niż w trakcie rozmowy ze specjalistą czy z psychologiem, to chodzi o to, żeby opowiadać ją od początku do końca, bo kiedy będziesz zakładał, że ktoś zna akta sprawy, albo kiedy będziesz zakładał, że coś jest dla drugiej strony oczywiste, to może powstać takie wrażenie, że Twój przekaz jest niespójny. Więc jeżeli decydujesz się na opowiadanie jakiejś historii, podawanie jakiegoś przykładu, to warto w sposób konkretny, ale jednak pokazać całą perspektywę danego wydarzenia. Więc to są rady w zakresie, praktyczne porady w zakresie przygotowania się do badania OZSS. Jeżeli chcesz zgłębić ten temat, jeżeli chcesz mieć jeszcze więcej informacji, to zachęcam Cię do zajrzenia do opisu tego filmu i tam znajdziesz link do poradnika. W tym poradniku są dwie części. Jedna część jest praktyczna, w której odpowiadam na pytania dotyczące w ogóle badania, samego przygotowania, przechodzenia, zachowania się podczas badania i jest część druga praktyczna, czyli ćwiczenia, dzięki którym będziesz jeszcze lepiej potrafił budować swoje komunikaty albo się tego nauczysz, dzięki którym, bo są takie ćwiczenia, które mają pomóc Ci zidentyfikować Twoje mocne strony jako rodzica, pomogą Ci znaleźć Twoje mocne strony i nauczą Cię tego, jak budować wypowiedź, tak aby była ona poparta właściwą argumentacją. Temat przygotowania do OZSS na dzisiaj uważam za wyczerpany. Dziękuję Ci za uwagę, powodzenia podczas badania. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam do opisu tego filmu i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Jeśli uważasz, że ten kanał jest dla Ciebie, a treści przydatne, zasubskrybuj go. Chcę stworzyć miejsce, gdzie będziemy się wspierać. Moim celem jest, żeby każda osoba rozwodząca się otrzymała wsparcie emocjonalne i psychologiczne, miała dostęp do rzetelnej wiedzy prawniczej oraz możliwość jak najlepszej reprezentacji swoich spraw.